Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja pierwsza. Pan Jezus na śmierć skazany. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Popatrzcie na pierwszą stację. Pan Jezus na, na śmierć skazany. Jezus zostaje oskarżony przed sądem. Chociaż jest niewinny, poniesie karę za rzeczy, których nie zrobił. Musi zanieść na górę ciężki krzyż. Panie Jezu, przepraszamy Cię za wszystkie moje fałszywe oskarżenia i kłamstwa.
Mój mistrzu, przede mną droga, tak jak Ty, mój mistrzu, wokoło ludzie, których kochać trzeba tak jak Ty.
Patrzymy na drugą, na drugą stację. Pan Jezus bierze krzyż na swoje ramiona. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Krzyż Pana Jezusa był ciężki i niewygodny. Jezus jednak bierze krzyż, bo bardzo nas kocha. Bierze na siebie ciężar, abyśmy my nie musieli tego ciężaru nosić. Panie Jezu, przepraszamy Cię za to, że czasem narzekamy i czasem niechętnie wykonujemy rzeczy, o które nas inni proszą.
Mój mistrzu, ja wiem, że Twoja droga przez krzyż, tą drogą ja z Tobą chcę iść.
Patrzymy na trzecią stację. Trzecia stacja, Pan Jezus po raz pierwszy upada pod krzyżem. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Pan Jezus upadł, bo krzyż był za ciężki, a On był bardzo zmęczony po biczowaniu. Jezus jednak się nie poddaje i podnosi się z ziemi. Panie Jezu, przepraszam Cię, że nie zawsze potrafię się przyznać do moich grzechów.
Mój mistrzu, ja wiem, że Twoja droga przez krzyż, tą drogą ja z Tobą chcę iść.
Patrzymy na czwartą stację. Pan Jezus spotyka swoją mamę. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić.
Matka Pana Jezusa czekała na Niego i bardzo chciała się z Nim spotkać. Kocha Jezusa, bo On jest jej dzieckiem. Chętnie pomogłaby Mu w niesieniu krzyża, ale nie pozwalają na to żołnierze. Panie Jezu, przepraszam Cię za to, że nie zawsze jestem posłuszny moim rodzicom.
Mój mistrzu, ja wiem, że Twoja droga przez krzyż, tą drogą ja z Tobą chcę iść.
Patrzymy na piątą stację. Szymon z Cyreny pomaga nieść krzyż Panu Jezusowi. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Szymon na początku nie chciał pomagać Jezusowi, jednak ze strachu przed żołnierzami zaczyna razem z Jezusem nieść Jego krzyż. Nie jest z tego zadowolony, ale mimo wszystko udziela Jezusowi dużej pomocy. Panie Jezu, przepraszam Cię, że nie zawsze pomagam moim koleżankom i kolegom.
Mój mistrzu, ja wiem, że Twoja droga przez krzyż, tą drogą ja z Tobą chcę iść.
Patrzymy na szóstą stację. Święta Weronika ociera twarz Pana Jezusa. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Weronika ociera twarz Jezusa z krwi i z potu. Chce przynieść ulgę zmęczono-, zmęczonemu Jezusowi. Naraża się przy tym na niebezpieczeństwo, ale miłość pokonuje strach. Panie Jezu, przepraszam Cię, że nie zawsze jestem delikatny wobec innych i złoszczę się na ludzi wokoło mnie.
Mój mistrzu, ja wiem, że Twoja droga przez krzyż, tą drogą ja z Tobą chcę iść. Podnieśmy krzyżyki do góry, tak razem trzymajcie do góry krzyżyki. Mój mistrzu, ja wiem, że Twoja droga przez krzyż, tą drogą ja z Tobą chcę iść.
Stacja siódma. Patrzymy na stację, przy której Jezus upada pod krzyżem drugi raz. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją
Jezus pomimo pomocy innych nie daje rady nieść krzyża. Upada i zostaje przygnieciony nie tylko przez krzyż, ale też przez nasze grzechy. Panie Jezu, przepraszam Cię, że łamię czasem obietnice, które składam Tobie i innym ludziom.
Mój mistrzu, ja wiem, że Twoja droga przez krzyż, tą drogą ja z Tobą chcę iść.
Patrzymy na ósmą stację. Pan Jezus pociesza płaczące kobiety. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Kobiety płakały nad cierpiącym Jezusem. Chciały Mu pomóc, ale nie mają na tyle siły, żeby pokonać krzyczący tłum. Jezus pociesza je i daje im przestrogę na przyszłość. Panie Jezu, przepraszam Cię, że czasem inni przeze mnie płaczą.
Zaśpiewajmy razem, wszystkie dzieci głośno. Mój mistrzu, ja wiem, że Twoja droga przez krzyż, tą drogą ja z Tobą chcę iść.
Patrzymy na dziewiątą stację. Pan Jezus trzeci raz upada pod krzyżem. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
To już trzeci raz, kiedy Jezus się przewraca i nie ma siły, żeby wstać. Przypomina sobie, że cierpienie, które przeżywa, ma zbawić ludzi. Wstaje i idzie dalej. Panie Jezu, przepraszam Cię za moje lenistwo i zniechęcenie.
Mój mistrzu, ja wiem, że Twoja droga przez krzyż, tą drogą ja z Tobą chcę iść.
Patrzymy na dziesiątą stację. Żołnierze zrywają z Pana Jezusa Jego szatę. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Jezus stoi i bardzo się wstydzi za wszystkich, którzy Mu źle życzą. Kocha wszystkich ludzi, także tych, którzy wyrządzają Mu krzywdę. Panie Jezu, przepraszam Cię, że nie zawsze szanuję innych i czasem szukam zemsty.
Mój mistrzu, ja wiem, że Twoja droga przez krzyż, tą drogą ja z Tobą chcę iść. Mój Mój mistrzu, ja wiem, że Twoja droga przez krzyż, tą drogą ja z Tobą chcę iść.
Patrzymy na stację jedenastą. Pan Jezus przybity do krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Pan Jezus wisi na krzyżu wysoko i patrzy na cały świat. Cierpi nie tylko z powodu krzyżowania, ale także z powodu wojen, głodu i nienawiści na świecie. Panie Jezu, przepraszam Cię, że nie zauważam złych uczynków, które mogę zmienić.
Mój mistrzu, ja wiem, że Twoja droga przez krzyż, tą drogą ja z Tobą chcę iść.
Patrzymy na dwunastą stację. Pan Jezus umiera na krzyżu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Pan Jezus umarł, ale zmartwychwstanie. Chwila smutku zamieni się w radość. Dzięki temu, co zrobił Jezus, wszyscy możemy pójść do nieba. Panie Jezu, przepraszam Cię, że nie zawsze się modlę i nie zawsze dziękuję za to, co mam.
Mój mistrzu, ja wiem, że Twoja droga przez krzyż, tą drogą ja z Tobą chcę iść.
Patrzymy na trzynastą stację. Pan Jezus zdjęty z krzyża. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Maryja przytula ciało Jezusa i opiekuje się nim. Nie chce, żeby było zostawione samo na ziemi. Panie Jezu, przepraszam Cię, że nie zawsze potrafię zaopiekować się moimi bliskimi.
Mój mistrzu, ja wiem, że Twoja droga przez krzyż, tą drogą ja z Tobą chcę iść.
Patrzymy na ostatnią stację. Pan Jezus złożony do grobu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Przez krzyż i mękę swoją świat
Grób Pana Jezusa niedługo będzie pusty. Zmartwychwstanie przyniesie radość całemu światu i da nam nadzieję, że z każdego upadku można powstać. Panie Jezu, przepraszamy Cię, że nie zawsze chodzimy w niedzielę do kościoła.
Mój mistrzu, ja wiem, że Twoja droga przez krzyż, tą drogą ja z Tobą chcę iść.
Do Ciebie, Panie Jezu, się modlimy i dziękujemy Ci za wszystko, co dla nas zrobiłeś. Postaramy się być lepsi, przyjść do Ciebie z czystym sercem. Kochamy Cię z całej duszy i oddajemy nasze grzechy Tobie. Na koniec się pomodlimy, żeby zyskać odpust zupełny. Pomodlimy się w intencjach papieża. Wszystkie intencje, które papież ma w sercu. Ojcze nasz, któryś święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi. Niech Was wszystkich błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Poproszę, żeby wszystkie dzieci jeszcze usiadły w pierwszej i w drugiej ławce. Dobrze? Usiądźcie, bo jeszcze mamy dla Was taki mały konkurs.